Streamer Speed przegięł na całej linii i wyzwał do walki zawodniczkę UFC Vanessa Demopoulos, myśląc, że to będzie zabawa. Ale szybko odkrył, że kobieta z UFC to maszyna destrukcji, która nie zostawia miejsca na żarty. What's up? I heard you wanna fight people. Oh. I heard that you wanted jiu jitsu. You wanna fight people? So the bet is, if I make her tap out, he owes me a grand. You make me tap? Yeah. But if she makes you tap out, what? What, what? That's not gonna happen. No, but if she makes you tap out, that's not gonna happen. I gotta take this series now. Myślał, że odwróci sytuację, ale znów został upokorzony. очку are you going to do this no, I am going to stop shake stop I am going to bounce Hej wojowniku, zanim oglądasz dalej, zasubskrybuj kanał, żeby nie dostać nokautu. YouTuber KSI wpadł na genialny pomysł, żeby wejść na matę z legendą MMA Demetriusem Johnsonem, wierząc, że zabłyśnie w starciu jiu-jitsu. Uh, me. so, so I I, <laughs> Ale Demetrius nie miał litości i w kilka sekund pokazał, jak szybko internetowy marzyciel zamienia się w oskładanego amatora. Go. Oh shit, you're dumbass! You're better off dead. Look at this man! <laughs> go. Okay. There it is. Oh. Oh. Wait! Uh-oh. Uh -oh. I don't- let this way. Let's go this way. What kind of joke is this? <laughs> this. Oh prime choke? Oh! It's gonna hurt a little bit, but you'll be fine. Here we go. You good? <laughs> I to jeszcze nie koniec. Nelk Boys weszli do ringu, myśląc, że będą się wygłupiać z Ilią Topurią. Ale mistrz UFC zamienił żart w koszmar i udowodnił, że internetowi kozacy nie przeżyją starcia z prawdziwym zabójcą w ringu. Ilia Topuria pokazał tylko ułamek swojej mocy i swojej niszczącej szybkości. I uwierz, ich śmiech szybko zniknął. Right uh. A teraz nadchodzi clown. Ten gość myślał, że jego uliczne bójki to wystarczające doświadczenie, by zmierzyć się z zawodnikiem UFC Armanem Tsarukianem. I tak jak byłem chłopak, musiałem ludzi takich jak you. Jako like model, nie what do you say? You grew up here. What are you talking about been been here, street like... fights? You never been in the street fight. I was born in the street. <noise> Kiedy postanowili rozwiązać to na macie, nauczył się w najbardziej bolesny sposób, że uliczne doświadczenie Nick nie znaczy przy prawdziwym profesjonaliście. Hey bro, he's a tank. what well, now let's see what you can do i can choke you any moment i'm just waiting take a picture brother <laughs> nice no, no, no. Oh, jesus christ you gotta break it i won't you have to break it oh okay, tap Teraz patrz. Ten odważny mistrz Kung Fu wierzył, że jego starożytna technika wystarczy, żeby zdominować każdego przeciwnika. Ale wystarczyło, że japoński mistrz świata w kickboxingu uwolnił swoją furię, a walka zamieniła się w czyste widowisko destrukcji. <try>

Shit, bro. Ten arogancki chłopak próbował udawać twardziela i wyzwał policjanta jakby był niepokonany ale policjant brutalnie pokazał mu że jest granica której się nie przekracza a rzeczywistość uderzyła go mocniej niż jakikolwiek cios Co się What's up? Co what's up? What się are you doing? Ain't in any. This was dumb, then you gotta to get Let's go. I don't to go wyjść? I'm here. I don't got Yeah, live here. You don't got What were you walking up on me like that for? What's up? What's your age? take that, Come on, take that vest off. Come man. on, take that vest off. You know, come on, take that <laughs> off. Let's get it's it. it. Oh, yeah, Let's yeah, get yeah, it, man. Yeah, What's, yeah, yeah. What's up? What's up? Take that off. off. Take that off. You back, not a do me a favor, like you're not a. About a, about just you a take that off. Come on, not take that off. Let's get it. Where do you live? Your partner, here, like you're gonna do something. You ain't gonna do. Where do you live, man? I live right here. There ain't nothing about it. Do something about it. How about that? Take it off and do something about it. Like I won't. Like you want? Like you want what? I ain't gonna say nothing on my camera, so I'm say that camera. What are you doing? Take that off. Take it off. Let me we'll see. Okay. Take it off. Let me see. Yeah. Let me get your ID. You ain't gonna get it. Okay. Take <laughs> it off. You we'll see. Well, What you laughing for? I'm right your your Take it off. Oh. Put your hand behind your back. Put your hand behind your back. Stop resisting. Put your hand okay. on your back. Put yeah. your hand behind yeah. your back. It's Stop resisting. You doing, doing that? Back up. Hey, hey back up. Back up. Back. You doing Back up. Right Now. What are you doing, know bro? Back up. Oh, it's no big deal. Not. It's no big deal. Roll up on your side. Stand what up. What are you doing, right. bro? You you get, that? get back right now. Not back good. up. It's it's new back new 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 up. Animal. I got him. right got him. I got him. Watch out, with Watch Nice. Back up. Hey, back up. Back up now. Where you Hey, bro. It's all good. Hey, hey. No, it's no, okay. big hey. it's no, big deal. no big deal.

Gdy pierwszy padł, drugi ruszył naprzód, myśląc, że jest silniejszy. Podobała ci się ta epicka walka? To zwariujesz, gdy zobaczysz dzień, w którym Floyd Mayweather pokonał Conor'a McGregor'a w boksie. Ciekawy? Kliknij w wideo, które pojawia się na twoim ekranie i obejrzyj tę legendarną walkę.